Dzień dobry. Koniec zeszłego tygodnia obfitował w wiele wydarzeń związanych z branżą złotniczą. Pierwszym z nich były targi Ambeli w Gdańsku. Na targi nie pojechałem. Ostatnio formuła targów się zmienia w sposób, którego nie lubię. Poza tym dość sporo uczestników narzeka. Stwierdziłem, że zobaczymy. Może pojadę na wiosnę, jeżeli się zdecyduję. Na razie dałem sobie z tym spokój. Za to w piątek odbyło się zorganizowane po raz drugi Forum Sztuki Złotniczej. Organizatorem jest Galeria Sztuki Jest w Poznaniu. Forum odbywało się właśnie w Poznaniu, w przepięknych wnętrzach. Organizacja była wzorowa. Forum zgromadziło bardzo dużo ludzi, jak na dość wąską ilość ludzi, którzy mogą być tym zainteresowani. Bardzo ciekawe wykłady, ale oprócz wykładów najważniejszą rzeczą, która była, był panel dyskusyjny. Panel dyskusyjny, podczas którego uczestnicy starali się zdefiniować problemy, jakie ma branża oraz znaleźć rozwiązania dla tych problemów. No i w wyniku tej dyskusji zdefiniowano takie trzy podstawowe obszary, które uważa się, że są dla branży problemem. Po pierwsze to jest edukacja zawodowa. I tutaj zarówno jeżeli chodzi o edukację ludzi, którzy nigdy nie byli złotnikami, jak również edukacja takiego doszkalania zawodowego. Że to kuleje, że są z tym jakieś tam problemy. Okazało się, że nie tak do końca, że całkiem sporo szkół jest w Polsce, które kształcą i są również organizacje, które organizują kursy doszkalające dla pracowników branży jubilerskiej z różnych obszarów wiedzy. No i wydawałoby się, że tutaj nie ma jakiegoś większego problemu. Niemniej branża jako całość widzi problemy jakieś edukacyjne. Drugim obszarem jest promocja samej sztuki jubilerskiej. No i tutaj też trudno powiedzieć, żeby kompletnie nic się nie działo w tym obszarze, bo przecież są galerie, choćby właśnie Galeria Jest. Jest również Galeria Sztuki w Legnicy, która już od kilkudziesięciu lat prowadzi konkurs złotniczy i promuje sztukę jubilerską. Oprócz tego jest całkiem sporo muzeów, które posiadają kolekcje biżuterii, które je pokazują i organizują różnego rodzaju eventy związane z tymi wystawami, które również sztukę złotniczą promują. No i kolejnym obszarem, trzecim obszarem zdefiniowanym jako problematyczny jest kwestia szkolenia, czy kwestia przekazywania wiedzy konsumentom. No ale na to również znalazły się rozwiązania. Są ludzie, którzy sami pracują z klientami, ewentualnie z potencjalnymi klientami. Są też organizacje, które organizują szkolenia, które nie są szkoleniami zawodowymi, ale są szkoleniami, które dają podstawowe pojęcie o omawianych w szkoleniach zagadnieniach i które dotyczą oczywiście branży jubilerskiej czy samej gemologii. Więc zasadniczo wydawać by się mogło, że na wszystkie problemy definiowane przez branżę jest twarda odpowiedź. Te problemy są rozwiązywane. Wszyscy doszli do wniosku, no, że skoro praca taka organiczna poszczególnych podmiotów jest niewystarczająca dla branży, więc należałoby połączyć siły i robić jakieś rzeczy wspólnie, tak żeby uzyskać jakiś efekt synergii i jeszcze lepiej wpływać na rynek. Osobiście no, nie udało mi się wyrobić jakiegoś zdania. Tutaj wydaje mi się, że problemy są zbyt ogólnie sformułowane i to ogólne formułowanie problemów powoduje, że znajdujemy rozwiązania, ale nie całych problemów, tylko jakichś fragmentów. I to sprawia, że dalej jest kryzys w tych obszarach, a mimo że są podmioty, które coś robią, nie udało mi się znaleźć przyczyn, nie udało mi się tego zdefiniować. Jeżeli kiedyś coś wymyślę mądrego, to postaram się z Państwem podzielić tym. W każdym bądź razie mam nadzieję, że za rok odbędzie się kolejne forum i mam nadzieję, że za rok ci, którzy rozmawiali o tym, będą mogli powiedzieć, jakie są ich doświadczenia związane właśnie z rozwiązywaniem tych problemów branżowych, czy te problemy z rynku znikają, czy pogłębiają się, bo to będzie istotnym wyznacznikiem tego, czy idziemy w dobrym kierunku, czy jednak te działania, które są podjęte, są niewystarczające.